I co Sokołowska narobiłaś? Muszę durnia strugać na środku parku. Ale żeby było z jakimś przesłaniem, proszę Państwa, to skoro pan Putin blokuje nasze pyszne jabłka i musimy je teraz pożerać nad Wisłą, to ja proponuję wypiąć się trochę na przepraszam za przeproszeniem, wypiąć na pana Władimira Władimirowicza Putina. Jeżeli macie przygotowane, prawdziwy specjał przygotowany na Sylwestra, czyli tego oto szampana Narskoje Igristoje w każdym razie. Ona jest cała seria, a wykwintność ich polega na tym, że kosztują złotych 6 dokładnie. To proponuję wylać te szampany, proponuję rozpocząć akcję Nie piję ruskiego szampana, mimo że on i tak do picia się nie nadaje. On się tak nawet... No, nawet się nie potrafią otworzyć, więc do czego możemy użyć ruskiego szampana? A do splasha chociażby nawet. Mhm. Ta. Fu. Mhm. Nawet... Poproszę o rekwizyt przede wszystkim, bo ja nic nie widzę. <laughs> Uch, ta natura. Wspaniały szczep. Taki, że pozbawia nawet człowieka wzroku. Nie trzeba tego pić. Wystarczy, że przez skórę przepłynie. No dobrze, to był mój splash, proszę Państwa. To teraz moment, na który wszyscy czekają. Czyli wspaniałe nominacje. Widzę kolory, kolory. O, powoli wraca wzrok. Czas na nominacje. Słuchacze drżą teraz pewnie, więc już pozbawię was wszelkich złudzeń. Skoro nominujemy tak gremialnie z ekipą tych najbardziej zagorzałych naszych słuchaczy, to niech to będzie Janek Krawczyński. To jest Janek. I nie będę trzech osób nominował, bo można więcej, jak się okazuje w internecie. Więc zróbmy tak. Nominuję pana takiego młodego, zdolnego, który będzie u mnie w poniedziałek. To niech on w tym Poznaniu się umyje dobrze. Ten pan to Filip Metler. Proszę się oblewać. A w radio obleją się moje kochane newsroomiątka, czyli Sebastian Misiuk i Paweł Nadrowski. 48 godzin macie. Niech się może poprawię w tym czasie trochę. O. Okej, to cześć, pa. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.